dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wojska rosyjskie dokonały inwazji na Ukrainę. W Europie rozpoczęła się wojna, jakiej stary kontynent nie widział od czterdziestego piątego roku.
Nikt nie ma wątpliwości, że stoi za tym jeden człowiek. Kiedy na ulicach giną dzieci, ostrzeliwane są obiekty cywilne, świat przeciera oczy i pyta, czy ten człowiek oszalał? Nic bardziej mylnego. Władimir Władimirowicz to jeden z najbardziej konsekwentnych polityków. To nie Putin nagle oszalał. To świat dopiero dostrzegł, że Federacją Rosyjską rządzi szaleniec. Pamiętajmy również, że mówimy o kraju, w którym bohaterem jest Stalin, mający na sumieniu nawet dwadzieścia milionów ludzkich istnień, a nie Gorbaczow, który zakończył mroczny okres socjalizmu. Ale nie chcę dzisiaj skupiać się na wojnie w Ukrainie czy upadku Związku Radzieckiego, a przybliżyć sylwetkę jednego z najpotężniejszych ludzi świata. Zdjąć z niego maskę wszechpotężnego władcy i pokazać, co doprowadziło go do miejsca, w którym aktualnie się znajduje. Wielu z was będzie zaskoczonych.
Zaczynajmy historię Władimira Władimirowicza Putina, mam nadzieję ostatniego cara Rosji. Oficjalnie Władimir Putin urodził się siódmego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, ale najprawdopodobniej nie jest to jego prawdziwa data urodzenia. Podobno jest dwa lata starszy i urodził się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym.
Gdyby przyjąć, że dzieciństwo i młodość ma wpływ na resztę naszego życia, to bezwzględnie życie Wołodii jest tego potwierdzeniem. Nieoficjalnie Wowa przyszedł na świat w Terecino. Dziś nawet próżno szukać tego miejsca na mapach Google. W każdym razie jego matką jest Wiera Nikołajewna z domu Putin. Jest, ponieważ urodzona w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, kobieta nadal żyje i mieszka w gruzińskiej wiosce Metechi. Wiera po ukończeniu szkoły podstawowej miała rozpocząć naukę zawodu mechanika maszyn rolniczych. To wtedy poznała i zakochała się w mechaniku, który nazywał się Płaton Priwałow i zaszła z nim w ciążę. Wkrótce po tym, jak sama Wiera zresztą opowiadała, odebrała przesyłkę ukochanego i dzięki temu dowiedziała się, że mężczyzna ma żonę i dzieci. W tamtych czasach w Rosji bycie samotną matką nie było niczym hańbiącym czy niezwykłym, więc rodzice Wiery przyjęli ją z powrotem. Najprawdopodobniej również cieszyli się z przyjścia na świat wnuka. Nikołajewna, wtedy jeszcze Putin, rok później już jako technik elektromechanik wyjechała na praktykę do Uzbekistanu. To tam miała poznać gruzińskiego żołnierza Georgieja Osiepaszwili. Kobieta zakochała się lub przynajmniej uwierzyła, że człowiek ten jest zamożny, co okazało się absolutną nieprawdą. Zanim się jednak o tym dowiedziała, mężczyzna miał jej powiedzieć. Wychodzę z wojska, potrzebna mi żona, nie chcę być w domu sam. Matka umarła, ojciec ponownie się ożenił.
Sama Wiera, wspominając te czasy, twierdzi, to wszystko tak szybko się działo. Jednak co najważniejsze dla naszej historii, mały Władimir po pewnym czasie dołączył do rodzicielki, aby zamieszkać z jej nowym mężem. Trzyletnie dziecko zostało zabrane od kochających i oddanych mu dziadków, aby rozpocząć nowy etap z matką i niezbyt przyjaznym mu ojczymem. Te wersje będą potwierdzać około dwutysięcznego roku mieszkańcy Metechi, rozpoznając w Putinie małego Wowę. Będą to również potwierdzać eksperci na podstawie nielicznych zdjęć z tamtego okresu. W każdym razie, o ile z początku Georgi akceptował jako tako małego Wołodię, o tyle kiedy na świat przyszły córki małżeństwa, Wołodia był coraz bardziej odrzucany. Przytoczę tutaj fragment wypowiedzi osoby z Metechi. O tu pod tym domem mieszkał, często kucał, opierał się o ścianę i milczał. Taki biedny chłopczyk. Wiera go broniła, ale Georgi go bił. Bił pasem. No i za kołnierz nie wylewał. Raz Wowa był zamknięty w domu. Strasznie zmarzł i zaczął krzyczeć. A ściany tu cienkie. Ciociu Lilo, pomóż mi, strasznie mi zimno. Smutne to było. Bywało, że Goga kijem mu przyłożył i z domu na chód wygnał, a i na ubrania skąpił, bo u nich się nie przelewało. Chłopak zawsze w łatanych portkach chodził. Wspomina sąsiadka Osiepaszwilich. Nikt nie miał za złe tego Godze, no bo kto ma ochotę cudzym dzieckiem się zajmować? W dodatku, gdy wszyscy za plecami się naśmiewają, gadają, przytaszczyła Wierka bękarta, od kogo nie pamięta. Długo Goga to znosił, aż w końcu go przegnał.
Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że mały Wowa łowił ryby w tej samej rzece, w której ryby łowił Stalin. Dzieliło ich pięćdziesiąt lat i kilkadziesiąt kilometrów.
W każdym razie pewnego dnia mały Wołodia po prostu zniknął. Ojczym rękami siostry wysłał go do domu bezdzietnego majora w Tbilisi, a wkrótce zabrała go stamtąd rodzina. Choć dzisiaj ciężko określić stopień pokrewieństwa, byli to doświadczeni życiem i wojną bezdzietni Władimir Spirydynowicz Putin i Maria Iwanowa. To oni w oficjalnej biografii prezydenta Federacji Rosyjskiej będą jedynymi rodzicami i najprawdopodobniej w opinii samego zainteresowanego podobnie. Najprawdopodobniej mały Wowa miał wtedy około dziewięciu lat. Z pewnością to, co przeżył do tej pory, wywarło wpływ na jego psychikę, a to, co miał przeżyć teraz, ukształtuje go jako człowieka. Wspomnę jeszcze, że różnica oficjalnej i nieoficjalnej daty urodzenia wynika z tego, iż musiał od nowa zacząć szkołę, a żeby nie pogłębiać jego traumy, w dokumentach wpisano wiek zgodny z rozpoczęciem pierwszej klasy. Przynajmniej takie wyjaśnienie znalazłem. Zamieszkał w Leningradzie w zaułku Baskowa, w domu pod numerem dwunastym, w mieszkaniu komunalnym, w którym nie było ani wanny, ani gorącej wody. Toaleta była wspólna i znajdowała się na półpiętrze. Sam Putin wspomina tamtą biedę i czasy w taki sposób.
Такими же мальчишками, как я сам.
Najwięcej czasu spędzałem na podwórku z innymi chłopcami.
Там все же были такие же.
Wszyscy byli tacy jak ja.
<laughs> Олигархов не было.
Nie było tam oligarchów ani funkcjonariuszy partyjnych.
Вот, и партийных функционеров там тоже не было.
Ci mieszkali gdzie indziej.
Они жили в других местах. Были самые Простые люди из рабочих семей, мальчишки, девчонки.
U nas mieszkali prości ludzie z rodzin robotniczych.
Там мы проводили в основном время. С утра до, до вечера, если не сказать до ночи.
Przez większość czasu bawiliśmy się na podwórku. Tam rozgrywało się całe życie.
Потом родители приходили домой, вызывали домой.
Od rana do wieczora, czasami do późna w nocy.
Ну, вот и вся жизнь, вся жизнь была во дворе.
Rodzice wracali z pracy i wołali nas do domu.
У нас была одна комната, двадцать четыре квадрата, где я проживал вместе с моими родителями.
W mieszkaniu komunalnym, gdzie mieszkałem z rodzicami, mieliśmy dwudziestopięciometrowy pokój.
Еще была одна семья, там жило три человека.
Mieszkała tam jeszcze trzyosobowa rodzina i kolejne dwie osoby.
И еще одна семья, там вообще было только два человека.
W czasie, kiedy Wołodia nabywał szlify na petersburskiej ulicy, w Z S R R ogłoszono amnestię i wypuszczono z więzień pospolitych przestępców, co tylko potęgowało falę przestępczości czy przemocy. Władimir Spirydonowicz także sytuacji nie poprawiał. Podobnie jak gruziński ojczym, nowy ojciec nie szczędził synowi razów, wierząc, że ciężka ręka to jedyny skuteczny sposób wychowania porządnego socjalistycznego obywatela. Bo warto nadmienić, że opiekun Wowy był zagorzałym komunistą, a dziadek obecnego prezydenta Rosji nawet kucharzem samego Stalina. W tym domu próżno było szukać ciepła, miłości, zrozumienia, co sam zainteresowany wspominał zresztą.
У нас вообще, не могу сказать, что у нас такая была эмоциональная семья, что все друг другу что-то рассказывали, делились.
Nie mogę powiedzieć, że byliśmy emocjonalną rodziną. Wszystko sobie opowiadaliśmy, dzieliliśmy się wrażeniami.
Нет, каждый как бы жил все-таки так достаточно в себе.
Każdy żył swoim życiem.
Ну, естественно, были дружны, родители столько лет были вместе до конца своей жизни.
Ale rozumieliśmy się, a moi rodzice zostali ze sobą do końca życia.
Но, тем не менее, что-то такое вот эмоционального, каких-то рассказов там взахлеб о каком-то героизме, о каких-то проблемах, о этих трагедиях они не любили говорить просто.
Mimo to nie było emocji, żadnych opowieści o bohaterskich czynach, o problemach czy tragediach. Nie lubili o tym mówić.
Не любили.
Z tego okresu według relacji świadków życia Putina wiemy, że zawsze walczył do upadłego. Nigdy nie odpuszczał i dzięki temu, mimo że nie był największy, to zawsze wygrywał bójki, a pozwalało mu to na przywództwo na ulicy. O skutkach nie myślał, od razu walił po mordzie, twierdzi przyjaciel szkolny Wiktor Borisienko, a potrafił bić się z każdym, nawet z potężnym bandziorem. Jeśli powiedzmy ten go czymś uraził, Wołodia błyskawicznie skakał na tego byka, drapał go, gryzł, pękami włosy wyrywał, wyrabiał nie wiadomo co. Gdy już zaczynał się bić, był coraz bardziej rozsierdzony. Jak to bywało w robotniczych dzielnicach, również przecież u nas, rządziły się one prawem siły, wymagały bezwzględnej lojalności, surowo karząc zdrajców, a przemoc była jedynym słusznym sposobem rozwiązywania sporów.
Dominacja siły, język siły, czyż nie to dokładnie obserwujemy we wszystkich przekazach, wystąpieniach cara Rosji?
Kiedy Władimir Putin dowiedział się, że Angela Merkel była kanclerz Niemiec, wtedy jeszcze ówczesna, boi się psów, na jednym ze spotkań na Kremlu pojawił się duży czarny owczarek. Na zdjęciu możemy zobaczyć delektującego się chwilą Putina i przerażoną niemiecką polityk. Innym razem zmieszany prezydent Turcji Erdogan czekał dwie minuty pod gabinetem cara, aż ten łaskawie go przyjmie. Prezydent Francji podobno również dużo znosi w relacjach z Władimirem. Dominacja i siła. Tym językiem rozmawia dziś Kreml. Zupełnie jak na ulicy Petersburga.
Oczywiście nie potwierdzają tego dokumenty, a jedynie źródło osobowe, to Władimir miał w młodości mieć problemy z prawem za pospolite przestępstwa. Zresztą zapytany kiedyś przez dziennikarzy, dlaczego tak późno dołączył do pionierów, miał odpowiedzieć: byłem przecież chuliganem, nie pionierem. Żartuje pan? Upewniają się dziennikarze. Nie obrażajcie, ja naprawdę byłem chuliganem. Pionierzy to była młodzieżowa organizacja Związku Radzieckiego wychowująca przyszłe pokolenie w duchu socjalistycznym. Należało do niej większość młodych ludzi Związku Radzieckiego, wyjątkiem był właśnie margines, czyli chuligani oraz religijni odszczepieńcy. Ważnym elementem w życiu Władimira jest sport. Podkreślam jest, bo nadal go uprawia, grając na przykład z Łukaszenką w hokeja. W każdym razie pierwsze szlify podobno zdobywał jeszcze jako dziecko w Gruzji, ćwicząc sambo. Zapewne pomogło mu to później wywalczyć pozycję na ulicy Petersburga. Później już jako nastolatek w wieku około jedenastu lat zaczął uprawiać judo. O powodach takiej decyzji sam zainteresowany mówił tak.
Dlaczego zająłem się sportem?
Именно так и было. Когда первоначально, почему я пошел в спорт?
Kiedy wszyscy byliśmy tacy sami, biegaliśmy po podwórku, mieliśmy po sześć, siedem czy osiem lat.
Потому что когда мы были одинаковые все, во дворе бегали, нам было там, начиная там, с пяти, пять, шесть, семь, восемь лет, все были одинаковые.
Wszyscy byliśmy tacy sami.
Но потом, по мере взросления, годам там тринадцати, четырнадцати, уже начинаются другие процессы в организме.
Potem, kiedy dorastaliśmy w wieku trzynastu czternastu lat, zaczęły pojawiać się różnice. Ktoś był większy, silniejszy, zdrowszy.
Кто-то становится более рослым, более сильным, здоровым, физически более эффективным.
Miał przewagę fizyczną.
И одного характера, чтобы сохранить лидерство, уже становилось недостаточным.
Cechy charakteru nie wystarczały, żeby utrzymać przywództwo.
И меня вот потянуло, конечно, на поиск таких инструментов, которые помогли бы мне это свое положение в стае сохранять.
Potrzebne mi były instrumenty, żeby zachować pozycję w stadzie.
Jeśli chodzi o judo, to większy wpływ niż sam sport na Wołodię miał trener Antoli Salamanowicz. To on wyciągnął mnie z podwórka, wspomina po latach prezydent Rosji.
Lata mijały, szkoła podstawowa, później średnia, aż wreszcie przyszedł czas na studia. Tutaj zaczyna się zależność, która doprowadzi Wowa aż do szczytów władzy. Jak wspominali jego koledzy z dzieciństwa, wszyscy marzyli wtedy o karierze szpiegów. Większość z tych marzeń wyrosła, ale nie młody Putin. Tak wspomina to jego dawny znajomy. Miał fioła na punkcie wywiadu. Ciągle powtarzał, że aby zostać prawdziwym agentem, trzeba się hartować. Kazał nam niemal na golasa skakać w zaspę albo pływać na krze. Nazywaliśmy tę zabawę zawodami przeżycia. Był początek wiosny. Na Newie ruszył pierwszy lód. Rozebraliśmy się, Putin i ja do majtek i skoczyliśmy na krę. Trzeba było wykazać się siłą charakteru. Sprawdzaliśmy, który z nas dłużej się na pływającej krze utrzyma. Dowiedzieliśmy się, że w naszym domu mieszka były agent wywiadu i uprosiliśmy go, żeby nam pokazał szpiegowskie miejsca. No to pokazał ławkę, na której wcześniej siadywał jakiś szpieg i przekazywał informacje. Pod ławkę przylepiał tajny znak, gumę do żucia. Dziś wiem, że sąsiad wszystko zmyślił dla naszej rozrywki. Wtedy jednak mu uwierzyliśmy. A Putin codziennie biegał do tej ławki i sprawdzał, czy nie pojawił się tam tajny znak.
Nam się wydawał Wowa nieco infantylny. Myśmy się pobawili w szpiegów, wyrośli i zapomnieli o tym. Ale Putin jakby zatrzymał się w dzieciństwie. Na podwórzu powtarzano sobie historię o tym, jak zgłosił się na ochotnika do K G B. Wszedł do budynku i zapytał tam kogoś, zdaje się strażnika, co trzeba zrobić, żeby u was pracować? Usłyszał rozsądną odpowiedź: uczyć się. Na temat tego, jak dostał się do K G B, narosło wiele mitów, a sam Putin, lubujący się w koloryzowaniu i kłamstwie, opowiadał o tym tak. Żeby się dowiedzieć, jak zostać agentem wywiadu gdzieś na początku dziewiątej klasy, poszedłem do sekretariatu K G B. Wyszedł do mnie wujek i co dziwne, wysłuchał mnie. Chcę, powiadam, u was pracować. Świetnie, ale jest kilka przeszkód. Jakich? Po pierwsze, ochotników nie bierzemy, po drugie, do nas można się dostać tylko po wojsku albo po jakiejś uczelni cywilnej. Ja się oczywiście zainteresowałem, po jakiej uczelni? On mówi, po jakiejkolwiek. Najwidoczniej chciał się już mnie pozbyć, a ja, a najlepiej po jakiej? Po prawniczej. Jasne.
No i dotąd średni uczeń przyłożył się do nauki i dostał się na Wydział Prawa na Leningradzki Uniwersytet, gdzie na jedno miejsce przypadało kilkadziesiąt zgłoszeń.
Oczywiście to wersja zapewne bardzo uproszczona. W każdym razie w końcu na czwartym roku studiów zaczął indywidualny tok nauczania, choć nie podejmował innej pracy, która kolidowałaby mu z obowiązkami studenta. Można więc śmiało założyć, że pracował już wtedy dla K G B. Ale więcej nam powie o Putinie fakt tego, co się działo na linii służby Wołodia, zanim oficjalnie dołączył do K G B, więc od momentu, w którym odwiedził jej siedzibę, do ukończenia studiów. Odpowiedź wydaje się prozaiczna. Zapewne musiał się wykazać lojalnością oraz przydatnością do służb. W jaki sposób? Najprostszy. Donosząc. Donosząc na wykładowców i donosząc na kolegów z uczelni. Już same relacje o tym, że na prestiżowej radzieckiej uczelni prawniczej, na której na każde miejsce przypadało kilkadziesiąt zgłoszeń, nie wyróżniał się kompletnie, studentem nie był wybitnym, a jeśli chodzi o charakter był bezbarwny, daje do myślenia, jak on się tam w ogóle dostał. Oczywiście dowodów na to, że pomogło mu w tym K G B nie ma, a jeśli takie kiedykolwiek istniały, to już raczej nie istnieją. Warto również sobie odpowiedzieć na pytanie, jakie cechy musiał posiadać kandydat na agenta służb, których podstawowym zadaniem było gnębienie i niszczenie własnego narodu w imię socjalistycznej idei? Odpowiedź wydaje się oczywista. Nic dobrego. Jeśli weźmiemy do tego pod uwagę, że Wowa zagorzałym komunistą nigdy nie był, to rysuje nam się obraz człowieka bez skrupułów, któremu musiała imponować władza i dominacja. W przypadku Putina dodatkowo jego negatywne cechy z czasem okażą się przeszkodą nawet dla tak zbrodniczej organizacji, jaką było K G B, ale do tego jeszcze dojdziemy.
Ciekawą historią z czasów studiów pokazująca, że w tym człowieku była jakaś empatia, jest historia z jego przyjacielem. Koledzy z roku wspominali to tak. Do drugiego roku Wołodia miał jednego przyjaciela. Też dobrze się uczył i niczym się nie wyróżniał. Cichutki jak trusia. Z tym, że Putin był znakomicie wysportowany, a jego przyjaciel słabiutki i herlawy. No i Wołodia postanowił go potrenować. Zapisał go do sekcji i oto na pierwszych zawodach ten chłopak podczas upadku złamał sobie kręg szyjny. Zmarł. Żegnał go cały fakultet na uniwersyteckiej auli. Wołodia stał tuż przy trumnie. Jak on wtedy płakał, ten płacz mieliśmy w uszach jeszcze przez parę dni. Do końca studiów obwiniał się o śmierć przyjaciela.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Putin kończy studia i już oficjalnie rozpoczyna pracę w K G B. Na początku w administracji jako pracownik biurowy.
Warto wspomnieć, jak rozkłada się struktura agentów. Ci najmniej ważni pracowali na miejscu, inwigilując Związek Radziecki, czyli głównie szukając wrogów systemu. Ci trochę lepsi pracowali w krajach satelickich, ale wciąż za żelazną kurtyną. Najlepsi pracowali w krajach zachodnich i właśnie tam siebie widział Władimir Władimirowicz. Zupełnie przeciwnie z kolei widzieli to jego przełożeni. Dla nich cechy osobowości Wowy bardziej odpowiadały niszczeniu wewnętrznych wrogów, aniżeli zdobywanie kluczowych dla socjalizmu informacji pozyskanych na zgniłym zachodzie. Co ciekawe, dzisiaj, kiedy Putin jest na świeczniku, często słyszymy o jego obsesji strachu, nieufności, przypisując to rosnącej w siłę opozycji, która miałaby się znajdować w bliskich kręgach cara. Nic bardziej mylnego. Wszechobecne spiski, poczucie ciągłego zagrożenia to domena K G B. Dla nich wszystko było spiskiem. Powiedziałbym bardziej, że nauczył się tam ostrożności, być może na wyraz, ale to ta ostrożność między innymi pozwala mu nieprzerwanie rządzić dwustumilionowym krajem od ponad dwudziestu lat. W każdym razie sam Putin wspominał, że dosyć szybko pojechał na szkolenie specjalne do Moskwy, czyli sobie znanym sposobem nagiął odrobinę rzeczywistość, bo to dość szybko, to w zasadzie dziewięć lat od oficjalnego rozpoczęcia pracy w służbach. Roczne szkolenie w Instytucie Orderu Czerwonego Sztandaru, rozpoczęte w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, było ostatnią szansą Wowki na to, aby dostać się później gdzieś za granicę. A jak go wspominali koledzy z tamtego okresu? Był niezauważalny, niczym szczególnym się nie odznaczał. Specjalnych wrażeń znajomość z Władimirem Putinem nie zostawiała. Był skromny, sukcesami sportowymi się nie chwalił. Jego mistrzostwo w sztukach walki wyszło na jaw dopiero, kiedy jeden z kolegów go żartem zaatakował. Nie lubił porannych biegów, nad inne rodzaje sportu przekładał pływanie. W wolnych chwilach lubił czytać leżąc. Nie pił, nie palił. Jako elef się nie wyróżniał. Dowódcą grupy został dlatego, że był już majorem, a więc najstarszym stopniem.
To ostatnie również dużo mówi nam o jego błyskotliwej karierze, skoro na szkolenie pojechał jako najstarszy stażem.
Ale szkolenie nie pomogło. Wołodia ukończył je z opinią nie nadającego się do służby za granicą. Podobno to było bardzo rzadkie i podobno był jedyny z grupy.
Określono go między innymi cechą nietowarzyski. Agent nie może być nietowarzyski, musi werbować nowych szpiegów. Mimo tej miażdżącej klęski ostatecznie Putin za granicę wyjechał, choć nie do jednego z krajów toczonych przez gnijący kapitalizm, a do kraju bloku wschodniego, do N R D, a dokładniej to do Drezna. Jakim sposobem, skoro uznano, że się do tego nie nadaje? Po znajomości. Otóż miejsca odstąpił mu ktoś, kogo ostatecznie wysłano gdzie indziej, a przy tym wstawił się za nim agent, który był już na miejscu. W każdym razie to tyle z mitu super kagiebisty Władimira Putina. Oczywiście po latach Putin twierdził, że dostał propozycję wyjazdu nie tylko do N R D, ale również do R F N. Mimo wszystko nikt poza nim o tym nie słyszał. Zresztą generał K G B Oleg Kaługin w dwa tysiące dziewiątym roku w Nowym Jorku powiedział: Putin nigdy nie pracował w prawdziwym wywiadzie. Prawdziwy wywiad działał poza granicami bloku radzieckiego. Do N R D kierowano płotki z wewnętrznego aparatu K G B do pomniejszych zadań wywiadowczych. Jedną z rzeczy, która go wyróżniała jako agenta, była nienaganna, wręcz pedantyczna elegancja. Jeden z przełożonych określił to słowami nieadekwatne do sytuacji zachowanie. Trzeba przyznać, że upodobanie do elegancji pozostało Władimirowi do dnia dzisiejszego. Wszak jego nadgarstek potrafi zdobić zegarek warty dwa miliony złotych, a sam odziany jest w najdroższe garnitury. Niedawno nawet internauci zwrócili uwagę, że podczas jednego z wystąpień był w kurtce wartej bagatela sześćdziesiąt tysięcy złotych. Jego pedantyczność zapewne przejawia się również w zamiłowaniu do porządku, co z dumą podkreślał zaraz po objęciu władzy.
А на столе вот как-то такая нерабочая атмосфера, или вы просто педант по натуре? Вот?
Я просто знаю, что стоит только на, на полдня расслабиться, и стол будет завален бумагами нужными и не очень нужными. Поэтому стараюсь всегда следить за тем, чтобы на столе было чисто.
А что сейчас?
Co w zasadzie robił przyszły car w Dreźnie?
Oficjalnie pracował jako kierownik Domu Przyjaźni Niemiecko-Radzieckiej. Ogłupiająca rutyna, określał to jeden ze współpracowników Wowy. Choć był wyjątek od reguły, bo podobno to w Dreźnie planowano wykonanie zadania likwidacji Honeckera, przewodniczącego partii w N R D, czyli przywódcy N R D. Cała operacja miała się zacząć właśnie krótko po przybyciu Wołodii do wschodnich Niemiec. Ostatecznie operacja Łódź, czyli Promień, nie doszła do skutku z polecenia Moskwy. Została odwołana. Czy przyszły prezydent brał udział w planowaniu tej akcji? Zapewne tak, choć sam zapytany kiedyś, co to operacja Łódź, odpowiedział: dokładnie nie wiem, ja się tym nie zajmowałem. Nawet nie wiem, czy przeprowadzono ją, czy nie. O ile mi wiadomo, było chyba to związane z politycznym kierownictwem N R D. Nie miałem z tym nic wspólnego. Putin zawsze będzie jedno mówił, drugie robił, trzecie myślał i o dziwo ta cecha sprawdzi się idealnie, kiedy trzeba będzie podjąć walkę o najwyższą władzę w Rosji.
Nie można powiedzieć, że ekipa K G B w N R D nie odnosiła u naszych zachodnich sąsiadów żadnych sukcesów. Całkiem sprawnie pozyskiwali informacje o technologiach przesyłanych z zachodu N R D-owskim naukowcom, a nawet zdobywali sam sprzęt. Oczywiście wszelkie informacje odsyłane były do Związku Radzieckiego. Sam Putin zajmował się werbowaniem do współpracy zagranicznych studentów Uniwersytetu Technicznego. Robota szła mi dobrze, będzie wspominał po latach, choć nie słyszał o nim nikt ważny w K G B. Więc jeśli robota szła dobrze, to nie była tak istotna, aby można go było określić superszpiegiem. Zwłaszcza że na współpracę godzili się głównie studenci trzeciego świata. Wydaje się, że przez te kilka lat w Dreźnie Putin się zmienił. Nikt już nie mówił o nim nietowarzyski. Koledzy wspominali go wręcz przeciwnie, jako znającego dowcipu, odnajdującego się w grupie, a przełożeni twierdzili, że zawsze mówi to, co odbiorca chce usłyszeć. Wiele lat później, obejmując urząd prezydenta, zapytany o swoje zalety, powie, że jest specjalistą od relacji międzyludzkich. Mając na uwadze łatwość, z jaką przekonywał do siebie kolejne osoby w drodze po władzę, wreszcie samego prezydenta Jelcyna, który przekazał mu urząd, trudno się z tym nie zgodzić. Jako dygresję wspomnę, że Putin zawsze obsesyjnie wręcz dbający o tężyznę fizyczną, w Dreźnie przytył.
Ale w końcu runął mur berliński. Runęła również kariera Putina agenta.
Wiatr zmian powiał nad Europą. Podnosiła się żelazna kurtyna, a mur berliński to jeden z ważniejszych symboli naszych czasów. Kiedy dochodziło do zjednoczenia Niemiec, to Putin nadal pracował w Dreźnie, przynajmniej oficjalnie tak twierdzi. Na ulicach trwały protesty. Grupa około tysiąca osób podeszła pod siedzibę K G B. W swojej książce biograficznej car wspomina swój heroiczny czyn, jak to z bronią wyszedł naprzeciw uzbrojonego tłumu, jak to z nimi pertraktował i zwyciężył. Tłum się rozszedł. Chronił swoich współpracowników i przede wszystkim tajne dokumenty, które nie mogły się dostać w obce ręce. Wychodząc ku ludziom na ulicy, doskonale pojmowałem, że ryzykuję nie tylko karierę, lecz także przyszłość mojej rodziny. Doszedłem jednak do wniosku, że uchronienie życia tych, których akta leżały u mnie na biurku i tych, którzy mieli zamiar szturmować budynek, jest więcej warte niż każda kariera. Swoim nawykiem zapewne koloryzował. Niewątpliwie tłum zebrał się pod budynkiem K G B i to jest fakt. Być może nawet nikomu nieznany Putin wyszedł do tłumu. Jednak najprawdopodobniej jedynymi uzbrojonymi osobami było ośmiu agentów K G B. Brama była zamknięta i po poinformowaniu ludzi, że w razie próby szturmu agenci otworzą ogień, tłum po prostu się rozszedł. Zresztą zjednoczenie Niemiec nie było krwawą jatką, raczej w miarę pokojowym, skutecznym zrywem. Może Wowa naprawdę chce wierzyć w swój heroizm? A może jest cynicznym kłamcą?
Leonid Szebarszyn, oto człowiek, który miał wyrzucić Putina z K G B.
Powodów nie znamy. Prezydent Putin oczywiście nigdy się do tego nie przyznał. Twierdził, że działał w K G B aż do momentu, kiedy czołgi wyjechały na ulice Moskwy i obalono resztki socjalizmu, pisząc przy tym zupełnie absurdalną, niespójną bajeczkę, której nie ma sensu nawet przytaczać.
Fakt jest taki, że Putin, wielki kagiebista, co zawsze powoduje u niego uśmiech dumy, ze służby został zwolniony. Dużo wskazuje, że Putin po prostu nie do końca rozliczał się ze swoimi agentami, żądając przy tym pokwitowania całości. Resztę, jak mniemam, zatrzymywał dla siebie. Pisać o tym miał News Magazine, jedna z ważniejszych gazet w Austrii. Oczywiście pisała o tym po latach, kiedy okazało się, że ten człowiek ma zostać prezydentem Federacji Rosyjskiej. Dziennikarze uzyskali te rewelacje od kontrwywiadu, a kontrwywiad od skorumpowanych polityków. Być może to celowa dezinformacja, a jeśli nie, to świadczy, że w latach zagranicznej służby musiał działać również na terenie Wiednia, gdyż chodziło o austriackich polityków. Znacznie poważniejsze rewelacje wyciągnęła gazeta z Petersburga, podążając za zachodnimi dziennikami. Donosiła ona o tym, że Putin miał samodzielnie, bez uzgodnienia z przełożonymi, kontaktować się z wywiadem Niemiec zachodnich oraz nawet Stanów Zjednoczonych. Jednak wszelkie archiwa tej gazety spłonęły, więc dowodu na to nie ma. Nie wiadomo nawet, kiedy przyszły prezydent został dokładnie ze służby zwolniony. Wiadomo, że kiedy burzono mur berliński, był jeszcze w Dreźnie, ponieważ wyszedł do protestujących, więc musiało to nastąpić już po tych wydarzeniach, które miały miejsce, przypomnę, w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Chyba że Putin kłamie. Choćby po to, żeby zrobić z siebie bohatera, który stanął przed rozwścieczonym tłumem. W internecie możemy znaleźć fotografię, jak Wołodia aresztuje protestującego w Petersburgu i ma to miejsce w marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Chyba nie poznamy prawdy. W każdym razie zwolnienie musiało Putina zaboleć. W końcu to była jego wymarzona służba. W końcu od kilku lat pracował za granicą. Zapewne umiał również zadbać o siebie i mu się powodziło, aż nagle został ze służby wydalony. A Władimir Władimirowicz nie należy do ludzi, którzy wybaczają. Leonid Szebarszyn, który swoją drogą zastąpił poprzedniego szefa pierwszego zarządu K G B ledwie rok wcześniej, wszystko na to wskazuje, jest nieżywym już przykładem tego, jak pamiętliwy jest Putin. Otóż człowiek, który wydalił przyszłego prezydenta ze służby, popełnił samobójstwo, strzelając sobie w głowę. To, co delikatnie mówiąc może budzić wątpliwości, to fakt, że strzelił sobie w tę głowę trzykrotnie. Wyciągnięto z jego czaszki trzy naboje. Jednak to już było w roku dwa tysiące dwunastym i dziwne zgony prowadzące bezpośrednio do Putina nikogo nie dziwiły. O samym zwolnieniu wiemy od Leonida Połochowa, który znał Wołodię z czasów studiów. Kiedy panowie przypadkowo się spotkali, Wowa miał się pożalić, że został wydalony z powodu nieprzydatności.
To koniec części pierwszej, będzie oczywiście druga, w której opowiem między innymi o
jak Putin dostał się do merostwa Petersburga, co miał wspólnego z kolumbijskimi kartelami, jak rozwiązał problem braku żywności w pięciomilionowym mieście, co ma z tym wspólnego psia karma, po co i jak wywołał wojnę w Czeczenii i to będzie naprawdę niezwykła kryminalna opowieść z gatunku tych mafijnych. Do zobaczenia.